Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress 2. W tym odcinku będę grał z Szymcioksem 12, czy tam 13.
I 12.
No to 12.
12 na YouTube, 13 w Minecrafcie i 12 też w Team Fortressie.
Dobra, fajnie. Jak widzicie, jest inna mapka.
A ja nie mam awatara.
No nie masz znak zapytania, to twoja twarz. O, spróbuję tu wbić. Ach.
Ja jakby co dopiero ogarniam Team Fortressa. Dopiero ściągnąłem Team Fortressa. Dawno nie grałem w niego.
A po co mi to mówisz?
Mówię widzom.
Aha.
<laughs>
A kto cię ogląda?
A kto cię ogląda?
Mnie ogląda ponad 1000 osób.
Jak tyle nie masz. <laughs>
Ale wiesz, wyświetlenia mówią za siebie. Lol. Nie widziałem cię, tak szczerze.
<laughs> Ja też.
Wpadłem po prostu na ciebie. Tak szczerze.
Tak szczerze, to ja cię nie lubię. Tak szczerze.
Oj, nieładnie. No to przestaję nagrywać, nara.
No dobra, przepraszam.
No, ja mam nadzieję.
<laughs>
O.
Ty, ja cię pokonałem? Nie. <laughs> Czemu ty skauta też wybrałeś?
Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem? <laughs> Ten scout jest tak szybki, że nie mogę go ogarnąć.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? O. Fuck, 2 HP! 2 HP miałem, więc się nie dziw.
Jest! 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 Jest!
Miałem 2 HP, więc się nie dziw. Dobra, biorę moją największą broń.
No, a ja dopiero...
Mój poskramiacz, największy... Mój poskramiacz skautów.
No, a ja nie mam nic. Dosłownie.
Wiem, bo ty dopiero teama ściągnąłeś.
Znaczy mam tam atomizera na przykład.
Lol.
No bo, no, konto się zapisuje, nie?
Gdzie ty do diabła jesteś?
Tam, gdzie wcześniej mnie zabiłeś.
Ja ciebie?
Znaczy ja ciebie.
No to jestem tu. Wygrałem.
Ej, no, to nie fair. Mieliśmy na ten PvP robić.
A no tak, zapomniałem, sorki.
No chodź tu do mnie.
Gdzie jesteś? Cip, cip, cip.
Ja jestem, że tak powiem, w centrum, tam gdzie ta duża satelita. Czy tam odbiornik.
Duża satelita. Już szukam.
Powodzenia. Lol. Co to jest? Tak w ogóle. No. O, wyszedł. No. I to...
Kurde, jak zmienić broń, bo zapomniałem. <laughs> Takie notki.
Przyciskiem M. Przyciskiem M. Mógłbyś wreszcie do mnie przyjść? Bo jak nie, to wejdę i ci pomogę. O fuck.
Cofka. Dobra, kurde, tylko nie mogę znaleźć tej wielkiej sali, jarzysz?
Dobrze, to ja do ciebie spróbuję podejść. Fuck.
A tylko spróbuj.
Gdzie jestem?
Gdzie ja jestem?
Ej, gdzie ja jestem? O, coś... Wiatrak od karty graficznej. Coś chce mi przepowiedzieć. On chyba się bzyka z innym wiatrakiem, ale... Czekaj, spojrzę, bo akurat gram bez obudowy. Nie, po prostu brzęczę, masturbuje się i tyle.
O, gdzie ty jesteś? Bez jaj.
Nie wiem, gdzie ja jestem, a gdzie ty jesteś? <laughs> No, poważnie mówię. Fuck. You fuck you, man!
Gdzie ty jesteś?
O, znalazłem coś. A nie, bo to spawn.
Co?
Chwila, spróbuję jakoś do tego dojść.
A, tutaj jest droga.
O, znalazłem coś. O, tutaj jest droga! A, patrz, ja o tym nie wiedziałem. O, jest coś. Uwaga.
Ej! Mówiłem coś!
<laughs> Czekaj,
Jak zajmiesz, to jesteś najgorszym let's playerem na świecie.
Tak, dobra. No co mnie walisz? Armagedon! Gdzie ty jesteś? Motylem jestem, ma.
Szczerze mówiąc, zgubiłem się już.
Ty wierzysz do tego łoża śmierci, tak?
Jakiego łoża śmierci? <laughs>
Dobra, gdzie ty do licha jesteś?
Właśnie nie wiem.
No ja też nie wiem. Chodź, chodź, chodź tam gdzie... Jaki cham!
Jest! Uff.
Jaki cham w ogóle, idź ode mnie.
Czemu?
Kurde. Cheater jesteś, grać nie umiesz.
Właśnie umiem.
O, idę twoim największym wrogiem. Czekaj, idę do ciebie, tam gdzie wtedy byłem.
Hmm?
Idę twoim największym wrogiem teraz. Fuck. Spadłem, więc idę jeszcze raz. Dobra, idę teraz do ciebie moim największym wrogiem. I przekonasz się, co to za wróg. Bo grać nie umiesz. Gdzie ty jesteś? Widziałem cię, wiesz?
O lol.
<laughs> Tak!
Zaraz zginę!
Tak! O nie.
Uff. <laughs> Dobra, ja podejdę do cipy też z moim wrogiem.
Czyli? Nie dosięgnę cię tu. Chodź tu, grać nie umiesz. A!
Fuck. Jak ja nie lubię Pyro.
Ach! To jest Pyro.
<laughs> Dobra, ja mówię na niego Pyro i...
Masz coś do mnie?
Dobra, idę twoim największym wrogiem.
O, ciekawe. Wróg Pyra. O nie! Przecież to jest największy... To scout jest... To Pyro jest... Dobra, gubię się już. Haha, you are an idiot.
<laughs>
Co ty tam robisz? Bo słyszę dziwne odgłosy. Wiesz?
Lepiej, żebyś nie wiedział, co ja tam...
Kupę.
Szybko jedz.
<laughs> Hej!
<laughs>
<laughs> Nie wytnę tego.
Słyszę, słyszę. Słyszę.
Nie wytnę tego, wiesz o tym.
Dobra, nieważne. To nie było...
Dojdziesz w końcu? Ale żeś trafił? Dobra.
No fuck, musiało się przeładowywać.
Tak.
To było nie fair. To ty cheaterze.
Tak, ja cheater. No chyba ty.
No, chyba ty.
Kto tu lata? Ty nie mogłeś doskoczyć, a ja mogłem. Żal. A nie, bo to w inne strony w ogóle działa. Podjarałem się.
Nie, kurde. Nie! <laughs>
<laughs> Dobiegł prawie do spawnu. <laughs> Dobra, i tak już koniec. Zostało 10 sekund. 10.
A nakręcimy jeszcze jeden?
No oczywiście, przecież ten odcinek musi trwać. Szybciej, chodź tu! No żal.
<laughs> Biegam się paląc. <laughs> I zabijałeś właśnie mnie.
Jak ja zaraz... Lol? Nie wiedziałem, że tu są w ogóle te.
Ej, ty skończyłeś odcinek?
Nie.
Aha. To ile ma trwać?
To już się kameruje!
To ile to ma trwać?
Nie wiem, wiesz, to ma trwać tyle, ile ci zabiję.
No, miałem awka.
Tak, oczywiście.
Jadłem.
Mhm, tak. Oczywiście.
Pycha.
Tak, oczywiście. A co jesz? Bo widzowie się interesują. No co jesz?
Kto odgadnie, co jem?
Kupę.
Powiemy, że jest z takim musem kruszkowym.
A to kanapka?
Nie.
Czekolada. Kupa. No ja wiem, że to kupa.
Coś woda ci nie pomaga.
A, u, a! No przestań się palić wreszcie. No bo ja teraz szukać jakiegoś leczenia.
No ej, nie.
Przychodziłem tylko tędy.
Tak, oczywiście.
Kurde, tłuste ręce mam.
Tu byłeś, wiem. No chodź tu, synek.
Muszę się uleczyć.
Bo jak nie, to no to spróbuj koło mnie przemknąć. No chodź.
Dobra, już się uleczyłem.
Jaki żal, a ja stąd zeskoczyłem. Oj, co słyszałem, niegrzeczny. No chodź tu. O! You are an idiot.
Ja zdążyłem.
Żal.
Obym.
Cheater.
Oż ty, kamperze!
Prawie było. <sighs> Dobra.
A, jednak nie jestem taki kiepski w Team Fortressa.
Dobra, a teraz przestań grać scoutem.
Dobra.
Zmień klasę, bo to się robi nudne.
Kim by tu pograć?
Powiem ci, że gram najśmiertelniejszym wrogiem skauta. Znaczy się tego, Pyra. Znaczy się tego, no, medyka, snajpera i innych klas, które nie mogą powstrzymać tego. Oh shit! Tylko nie. Żal. A! Nie, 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 nie! Oh. Jeszcze wieżyczka mnie dobiła. Fuck that shit.
<laughs>
Jaki śmiech! Boże, co to było?
O, to było dobre.
Ale to było dobre.
Dobra, ulepszyłem. Jeszcze jeden poziom muszę ulepszyć. I będziesz deadą.
Ja? Czy twoja wieżyczka?
What the?
Śpiesz się, śpiesz się, śpiesz się! <laughs>
Nie!
Jaki ADHD.
<laughs> Kogo by tu wziąć? Tego.
Idę od ciebie, ty śmieciu. No jaki żal.
<laughs> Ale head. Żebyś ty to widział.
Serio? Co ty powiesz teraz na to? Teraz już ci nie będzie tak do śmiechu. Teraz to będziesz krzyczał, płakał, robił kupę i wszystko, co jest możliwe.
Fajnie.
Zobaczysz, już po tobie.
Ale ja to lubię.
Lubisz to.
Ale bez skojarzeń mi tu proszę.
Dobrze. O, men, nie, nie, nie!
Yes!
Żal.
I dzięki za metal.
Za jaki metal?
No bo z broni mogę zdobyć metal.
Aha.
Dobra, teraz mam na maksa ulepszoną działko.
Gdzie ja idę? A, no tak, tędy też mogę. Zobaczysz, teraz już ci nie będzie tak do śmiechu. Teraz już będzie po tobie w ogóle. Szykuj się!
Szybciej, staruchu.
<laughs> Nie widzi mnie.
Gdzie ty jesteś?
W dupie.
Fajnie. Ale nie graj szpiegiem, bo to nuda.
Dla mnie nie. Długo tak jeszcze?
Dobra, dawaj. Rób co masz robić.
No to wyjdź. Dalej. Dalej. Nie ma tak. Dobra, to się nie ruszaj. Chociaż. Stań w miejscu.
Nie, co ty, nie zabijesz mnie.
Prawie było, że tak powiem. Zaznaczam F1.
To ja też.
O shit.
Gdzieś cię widziałem. Gdzieś tu jesteś.
No, zapomniałem, że wieżyczka tu jest. Dobra. Czekaj, teraz się za to wezmę. Zobaczysz, wezmę się za to. Poproszę.
Ile już trwa ten odcinek?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Ja nie liczę. No, żal. No to wszystko przez ciebie.
I tak wygrałem.
No pat jest. 9 na 9. Zobacz sobie.
Ah.
Remis.
Ah.
Ale
O ludzie, Marcin, ogarnij ping.
No co, 19. Mały ping. Serwer zmienia poziom. Ciekawe, jaka mapka teraz.
Nagrywasz?
<clears throat> No tak.
Aha.
Nie, wiesz, nie nagrywam.
Pozdrawiam wszystkich widzów Marcina.
Panie Szymciox, wszystko, co pan powie, może być użyte przeciwko panu.
Czyli?
Kupa. <clears throat> Jest już 19:10. Boże, nie stękaj tak.
A jak to się w Steama włączało? Shift Tab?
Nie, wiesz, F5 plus F5.
No to ja teraz do Reda.
Chyba śnisz.
Eee.
Red to jest moja... O, to pewnie wasza ulubiona mapka, co nie? Moja ulubiona mapka to CTF2 Fort. Ty chamie, kurde, grać nie umiesz. Hello, I am Lindsay Lohan. Hello, I am Lindsay Lohan. Oj, cówka. Dobra. Albo nie, pójdziemy tym. Lag. Dobra. Jak ja lubię tym podróżować.
No szybciej czekam.
No idę. Ale czy ty musisz grać zawsze inżynierem? Czy ty jesteś aż tak słaby, że musisz wieżyczki stawiać? Aha.
Coś ty.
Woda, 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 woda!
Woda ci nie pomoże.
Ach, pomogła. Zostawiła mi 6 HP. Ustawmy się. O, i może apteczkę przy okazji znajdę. Tu mam pigułki.
Idziemy do peronu pierwszego.
Dobra.
Nie ma ci na peronie pierwszym. A, jesteś. No, proszę mnie nie walić.
Kurde! Nie używaj Red Bulla!
Red Bull doda ci skrzydeł. <laughs> Pociąg je... Nie zdążyłem. A ty kiedyś byś spróbował zaszarżować na pociąg? You motherfucker!
Ty!
Motylem jestem, ma.
Dobra, kim by tu zagrać?
Spróbuj growym, może ci to coś pomoże. Nie. Ha. Ha. Jestem fajny. Au, nie, żartowałem. Znaczy się ten. Pociąg jedzie! Już nie zdążę. Shit!
<laughs> Where are you?
Boj. Fuck. Prawie.
Yeah!
Patrzcie, ile miał HP.
20.
Już miał na wykończeniu. O, co cóż za broń.
The Enforcer.
Egzekutor, no raczej on, ale ma plus, ale czasu aktywacji niewidzialności. Zostawimy go sobie. Może się przyda. A, i piszcie mi w komentarzach, co jest lepsze, egzekutor czy ambasador. Ja myślę, że tak po chwili egzekutor i chyba ktoś mnie bije.
Ten ktoś to Szymciox12.
Serio? Nie znam takiego gościa. Jestem z boku. <laughs> Dobra, zamykam.
Z bok.
Jakby cię tu zjechać demomanem, bo nie wiem. No właśnie.
O, zaszaruję na pociąg.
<laughs>
O Jezu, prawie.
Prawie było.
A mam pytanie, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. A ty?
Nie wiem.
Jak możesz nie wiedzieć, kim jesteś?
A, prawie było. O, i pod pociąg wylądowałem.
<laughs> Aha.
Pod pociągiem.
<laughs> Jeszcze szarżuję ciebie. Grubas jest najlepszy.
Serio?
Tylko nie bierz pyro.
Nie, spokojnie. Biorę kogoś równego tobie. Tylko pytanie, gdzie ty jesteś? Nie, nie mów.
Kurde.
E?
<laughs> To, o! Co to jest?
Patrzcie, jak mu głowa lata. <laughs> Ojejku, ojejku. Co ty robisz? Gdzie by cię tu poszukać?
Czekaj, muszę coś...
Szybciej, no. Widzowie czekają.
Już? Poczekajcie, widzowie.
Wiesz co, ten odcinek trwa już chyba 40 minut, nie wiem. Ale mniejsza. Fajnie się gra.
<laughs>
<laughs> Jaki gruby. Szkoda, że tego nie widzisz. Oj, oj, oj.
Widziałem. Pierwszy.
Lol, klon. Martwy i...
<laughs>
Dobra, mniejsza z tym.
Ja mam Nataszę.
Masz Nataszę? Ja Nataszę chyba zużyłem, nie wiem. Sprawdzę jeszcze, czy mam Nataszę. Czekaj. Mam Nataszę? Chyba mam. Nie, nie mam.
A, pociąg mi przejechał.
Jakoś nie widzę. <laughs> Niezła akcja.
Ale... <laughs> Razem byliśmy.
Nie wiecie co? Z tego zmienię na to. Bo podobno to daje więcej obrażeń, bo na sekundę daje dwie strzałki. Albo trzy. I to końskie. What the fuck? Na szczęście mi się regeneruje HP. Oj, Szymciok, Szymcioks.
Co jest? Czemu nie atakuje?
<laughs> Ma mały zasięg.
Fuck. Wychodź stąd. O, motherfucker! A.
Wiedziałem.
Wiedziałeś? Bardzo się cieszę, że wiedziałeś. Kurde, teraz myślę, jak to działko. Grubym nie wejdę, przecież, bo by mnie działko zabiło. No to nie wiem. A ty jak myślisz? Nie no, boję się wejść w ogóle. Dobra, idź na bok. Wejdę... Nie no, akurat teraz to ja jestem grubym. Wytyfy. Kurde. Myślałem, że cię od razu nożem zadźgam. Dobra, spróbujemy moją epicką łopatą. I chyba zaraz skończymy odcinek, bo już długo trwa.
A prześlesz dzisiaj?
Co?
Dzisiaj czy prześlesz?
Jutro. Jutro. No, jak mi zabierze z 80 gigabajtów, no to będzie się renderował tak z godzinę.
Kurde.
Fuck. Fuck! Dobra, no to tym samym kończymy ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie. Pożegnaj się.
Do widzenia.
<laughs> Bye bye.